Moi roztōmili, witōm was piyknie. Downo mie tu niy było, a chciołbych wōm dzisio cosi rzyc, cosi ô krowie. Ô krowie, co sie ji prawiło Gorolka. Spōminōm se, że kiej żech był małym synkiym, a bywoł żech jeszcze z matkōm a z ôjcym na Podlesiu, w Małych Kōńczyc, to dycki my chowali krowy. I była miyndzy nimi aji tako jedna czerwiōno krowa, co my wszyscy na niōm prawili, że to je ta Górolka. Wziyno sie to bezmala z tego, że jōm ôjciec przikludzili ze spyndu, kany mu jōm przedoł jakisi gazda z Goralije. Gorolka była kapkã przeciwno, jako każdo gorolka, ale była przeôgrōmnie mōndro, przeôgrōmnie chytro. Krowy sie pasły dycki kole chałpy, na kopcu, a w dolinie, a kiej sie szło ich zganiać ku chałpie, to stykło yny kulik wyciōngnōńć ze ziymie, a Górolka już sama gzuła ku chlywu. Mieli my dycki dwie krowy, a na tōm drugōm my prawili Malina. Tōż ta Malina sie uczyła ôd Górolki, jako sie co robi, kany sie mo iść, jako sie mo jeść, co sie mo jeść, a tak dali. Uczyła sie ôd tej Gorolki baji to, że każdo miała we chlywie swōj plac. A wiela razy Malina sie to pomyliła, tōż Górolka jōm żduchła rogiym, a tacik hukli na swe, a już ôbie krowy były na swojim placu, jak sie patrzi. Górolka miała kupa mlyka, a było fest dobre, yny że kiej jōm mama szli doić, to dycki z tym były kurowody. Bo krowa sie furt ôganiała chwostym, chciała klepetōm nastōmpić do ampla, wlyźć do ampla tym klepetym. Wiela razy było tak, że sie spuściła z kulika, tōż mama jōm chledali, bo se myśleli, że zaś wlazła sōmsiadowi kansikej do rzepy, a narobiła szkody. Ale kaj, Górolka piyknie podrepsiła do chlywa, a czakała, aż sie ji cosi dobrego ciepnie pod pysk. Kiej sie Gorolka cieliła, to też niy było żodnych kurowodōw, a cieloki były zdrowe. Górolka musiała żyć kupa rokōw, bo kiej żech był dzieciym, to ôna była dycki. Spōminōm se, że jak żech był mały, to ôna była, potym jak żech był takim młodym synkiym, to też jeszcze była. No tōż to ôna musiało być, Ji być jakosi 15 abo 16 rokōw, jak zdechła. Potym sie jakosik naroz straciła. Niy wiym, jeśli zdechła, lebo jōm tacik zakludzili do masorza. Tego se już niy poradzym spōmnieć. Kiejsi hańdowni krowa na dziedzinie, na cieszyńskij ziymi, to było zwierzę, co patrzyło do familije, a jōm kormiło. Z mlyka ôd gorolki mama robili śmietōnkã, kiszkã, bioły syr, kapołkã. Górolka była rada, kiej sie jōm poszkrobało kole ucha a kole pysku. Wiela razy było tak, że sie ôchliła ô strōm, tōż potym sie brało zgrzebielco, a sie jōm szkrobało tam, kany jōm świerzbiało. Takownych czerwōnych krōw górolek było hańdowni godnie na cieszyńskij ziymi. Możne, żeście tyż mieli takownōm szykownōm krowã we chlywie, lebo wasi tatowie, abo starzicy. Krowa to je zwierzę z tego hańdownego świata, co już go ni ma. Kiejsi była przi kożdej chałpie, dzisio to już je yny maszynka do robiyniŏ mlyka. Krowa górolka miała niy yny swoji miano, ale aji noturã, bo to była przeca krowa z Goralije, tōż ni mogła być snano. Moi roztōmili, z tymi krowami to tak je, że dzisio, jak jadymy przez dziedzinã, a uwidzymy krowã, no to to je tak, jak kiejsi my chodzili do zoologicznej zogrody, coby sie podziwać na słonia. Dzisio, jak uwidzym kańsi krowã, to przistowōm, dziwōm sie, jako sie pasie, bo mi to je zocne, bo przeca żech sie wychowoł na gospodarce, kany ty krowy były. A wiycie, krowa to je taki zwierz, że ôna poradzi sie z człowiekiym skamracić. Tōż jo se myślym, że możne sie jeszcze wrōcōm taki czasy, że krowy bydōm po chałpach. No ale uwidzymy. Jo mojim dzieckōm dycki prawiym, że mlyko ni ma z kōnzumu, yny mlyko je ôd krowy, a wy tyż tym dzieckōm tak to wszystko wykłodejcie, bo za chwilã ani niy bydōm wiedzieć, skil to mlyko a śmietōnka je. Moi roztōmili, przeôgrōmnie wōm dziynkujym, żeście posłuchali tego mojigo fulanio. Jak sie wōm podobo, jak mocie radzi to moji drzistani, to subskrybujcie mōj kanał, dejcie palec do wyrchu pod filmym. No i niych sie wōm darzi wszyskim. Dziynka piykne.